Równa temperatura w całym regionie plus dwa stopnie. W południowo-wschodniej części naszego kraju również ładnie i tylko na Podkarpaciu więcej chmur i słabe opady deszczu ze śniegiem, deszczu i śniegu. Na termometrach trzy cztery stopnie. No i Śląsk, tutaj chmury i słabe opady deszczu, deszczu ze śniegiem i w górach śniegu. Na termometrach trzy cztery stopnie. Ciśnienie, proszę Państwa, spada jutro w południe w Warszawie dziewięćset dziewięćdziesiąt hektopaskali. Niestety w całym kraju warunki pogodowe dla osób wrażliwych będą niekorzystne. Najzimniej odczujemy, że będzie na północy około zera, na pozostałym obszarze temperatura odczuwalna raczej zgodna ze wskazaniami termometrów. Natomiast kierowcy powinni zachować szczególną ostrożność nad ranem w Wielkopolsce i na Kujawach, przypomnę, mgły, i później na drogach od zachodu po południe, gdzie, przypominam, słabe opady deszczu, deszczu ze śniegiem i śniegu. To może spowodować, że drogi będą po prostu śliskie. A my spójrzmy, co nam przyniosą kolejne trzy dni. A przyniosą nam niestety chmury, opady deszczu, deszczu ze śniegiem i śniegu. Ciśnienie niezbyt wysokie i jeszcze spadnie do niedzieli do dziewięciuset osiemdziesięciu pięciu hektopaskali. A temperatura będzie w całym kraju zróżnicowana i od soboty na południu kraju zrobi się cieplej, czternaście piętnaście stopni. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.